Krzysztof, jesteśmy na planie spotu sylwestrowego dla stacji Polsat. No właśnie, jak ty się czujesz z tym, że Sylwestra spędzisz w pracy?
Wspaniale, uwielbiam pracować w Sylwestra, pracuję tak od piętnastu lat i to jest wyjątkowe przeżycie, wyjątkowe doznanie, kiedy przed naszą sceną stoi kilkadziesiąt tysięcy ludzi, a zwłaszcza ta publiczność śląska jest wyjątkowa, bo kocha się bawić po prostu i to, i to czuć. I mamy nadzieję, że jak co roku ta dobra energia dotrze do telewizorów, dotrze do tych, którzy będą nas oglądali także na Polsat Go, czyli w swoich smartfonach, no gdziekolwiek. Mam nadzieję, że to będzie niezapomniany noc.
Pytanie, czy nie boisz się mrozu? Słyszałam, że ma być e, dosyć grubo.
W ogóle się nie boimy mrozu i to jest może taki też symbol naszych Sylwestrów Polsatu, że jesteśmy bardzo blisko ludzi, naszych widzów, że nasi prowadzący wychodzą chłopaki w garniturach, dziewczyny często z gołymi ramionami, nogami, tak bardzo sexy wyglądają nasze panie i po prostu to jest takie, jakbyśmy byli gdzieś wewnątrz i rozgrzewa nas ta atmosfera. My nie jesteśmy...
Czyli kalesonów nie będzie?
Zaraz opowiem historię, ale a na przykład często jest tak, że w innych stacjach wychodzą w płaszczach, w szalikach, w czapkach, w rękawiczkach, tacy okutani tak daleko od tego wszystkiego. Nie, no my kochamy tą robotę po prostu i lubimy się dobrze bawić i mróz tu nie ma dla nas, nie jest dla nas żadnym wrogiem. Natomiast kalesony to jest bardzo ciekawy temat. Od razu powiem, że nie używam, mhm. dlatego że bardzo się kleją do nich spodnie z materiału i się po prostu elektryzują. Ale pamiętam, że raz przed laty patrzę, a w, w, trzydziestego pierwszego grudnia okładka Faktu i, i te, na tej okładce jestem ja, po czym na nogach mam takie obwinięte te nogi takimi metalowymi i dziwnymi e, jakby drutami i jest napisane: Ibisz wystąpi w elektrycznych kalesonach. I to się kończy wtyczką, że ja powinienem tą wtyczkę wziąć, podłączyć się gdzieś obok stoję i tu już się ogrzewam. A może, kto wie.
No słyszałam o takich elektrycznych kołdrach, ale co, kalesony?
Elektryczne kalesony są podobne dla prowadzących, ja nie używam, ale muszę pomyśleć, Fakt o tym pomyślał.
Może były to patent. Mhm. Kolejne pytanie, czy zabierzesz ze sobą żonę i nowonarodzonego synka do, do Parku Śląskiego?
Nie, nie, Asia była ze mną w zeszłym roku, to jeszcze nie, nie było Boryska na świecie, jeszcze Asia nie była wtedy w ciąży. I jakby widziała te kulisy, poznała, jak to wszystko wygląda, jaki tam jest potworny młyn, tam jest mnóstwo ludzi, wszyscy biegają, to jest po prostu sto procent na żywo, to musi być tu i teraz, w tej chwili, tam mamy dwudziestu artystów, dwadzieścia też zespołów, backline'ów, no to, to jest, to, te, nie, nie powiem, że na zapleczu jest tyle samo osób, co przed sceną, ale naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. Jest duże zamieszanie. No więc Borysek z mamą będą we Wrocławiu u, u Asi rodziców i tam spokojnie będą czekali na mój przyjazd, to ja przyjadę albo może od razu mhm. ze sceny prosto w auto i do Wrocławia, albo rano, zobaczę.
Daleko nie jest.
Daleko nie jest, tam dwie godzinki i będę, Ale je, je, jadąc przepisowo.
Jasne. Jak ty się w ogóle czujesz jako tata po raz trzeci?
Ja się czuję super, no po prostu to jest takie No, Bóg dobrze to wymyślił i czuję się wspaniale. Jak patrzę na tą twarzyczkę Borysa, to po prostu to jest takie doładowanie energii, jest taka czysta miłość, że to jest co, no, coś, coś najpiękniejszego.
A jak się czuje żona, czyli Asia, no bo dla niej ten poród był, myślę, najcięższy. Chociaż mówią różnie, dla faceta podobno też ciężko to znoszą. Jak to było w waszym przypadku?
Byliśmy razem w tym całym, w tym całym procesie. No to jest najtrudniejsza, chyba najpiękniejsza chwila, mam wrażenie, dla kobiety, ale dla mężczyzny, który jeżeli towarzyszy jej w tym całym procesie, to, to też jest i, i, i bardzo trudne, i bardzo piękne. E, Ja się czuję dobrze, bardzo dziękuję.
Nie zemdlałeś, rozumiem.
No nie, <laughs> nie no, musiałem mieć wymioparcie, to nie, ale to jest coś niesamowitego. Wydaje mi się, że jeżeli mógłbym polecić panom, żeby jakby towarzyszyli swoim partnerkom, bo to nie chodzi o to, żeby być, chodzi o to, żeby jakby towarzyszyć tym, tym wszystkim, po prostu na tej drodze być, nie wiem, oddychać swoją partnerką, nie wiem, masować ją, e, wspierać ją. E, to, to myślę, że też mam wrażenie, że ja, ja byłem przy wszystkich porodach. Mam wrażenie, że, że ten kontakt z dzieckiem może być jeszcze, jeszcze lepszy. Nie, nie przegapcie panowie tego momentu.
Borys to jest przepiękne imię, ale zastanawiam się, skąd pomysł, skąd inspiracja. Czy to był strzał taki, że po prostu wiedzieliście, że to będzie Borys, czy jednak może mieliście jakieś inne opcje?
Mieliśmy całą listę imion i były takie imiona, które najbardziej się podobały Asi, były takie imiona, które najbardziej się podobały mnie. I od razu <laughs> powiem, że mało mieliśmy wspólnych typów. <laughs> I właśnie Borys był takim rozwiązaniem, które się podobało i Asi, i mnie.
Asia wzięła udział w programie Top Model. To zamierzchłe czasy, ale właśnie, czy ty obserwowałeś jej karierę wtedy, jak zmagania?
Nie, no przepraszam, właśnie nie. Nie obserwowałem, to była druga edycja. No nie, też nie śledzę wszystkich <laughs> programów, bo z racji braku czasu. To było fajne, ponieważ jak się poznaliśmy, to tak trochę też rozmawialiśmy o pracy. Ja w ogóle też w ogóle nie, nie wiedziałem, że się brała udział w, w Top Model, a ja coś tak, a ja, a ja coś tam wspomniałem, Asia nie, ogląda, nie oglądała telewizji, ja coś wspominam, a bo tam coś tam mam nagranie, czy na jakieś próby, czy do Tańca z Gwiazdami, a Asia mówi, a o, ty tańczysz w Tańcu z Gwiazdami.
Że jest znana.
Ja mówię, nie, ja prowadzę. Więc ani ja nie wiedziałem, że ona była w Top Model, ani ona, że ja prowadzę Taniec z Gwiazdami.
To jak zatem wyglądało to pierwsze spotkanie, czy ty pamiętasz?
Zobaczyłem piękną kobietę przy recepcji w klubie sportowym, do którego chodziliśmy. Co ciekawe, my tam chodziliśmy ze trzy lata, ale mijaliśmy się, nigdy ja się nie widziałem. No i po prostu grom z jasnego nieba, piorun sycylijski, zakochałem się na amen i, i koniec. Tak się zaczęła nasza wspólna droga.
I oby tak do samego końca.
<laughs> Dziękuję ci bardzo, dzięki.
Mhm. Oby tak do samego końca. Życzę wszystkiego dobrego na święta, takich spokojnych, szczęśliwych, z maluszkiem w ogóle, więc myślę, że to będzie wyjątkowe.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, ja także Państwu życzę, żeby do tych rzeczy, które się dobre stały w tym roku, na przykład no, dla mnie to był szczęśliwy rok bardzo, bardzo prywatnie, to żebyśmy jeszcze dodali pokój na świecie, dużo optymizmu, czyli tego, czego nam w tym roku dwudziestym drugim brakowało. Niech nowy dwudziesty trzeci spełni te pokładane w nim nadzieje.